Zapraszam na supercoinsy.pl. Najtańsze coinsy do FIFA 16, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kod Wojtas dostaniecie 4% zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Najlepsi napastnicy w Bundeslidze kosztują naprawdę sporo. Team of the Season Lewandowski, Team of the Season Aubameyang albo Arjen Robben w formie na napastnika. Są to piłkarze raczej przeznaczeni dla tych bardziej zamożnych graczy w Ultimate Team, w związku z czym nasuwa się pytanie, czy jest może jakaś tańsza alternatywa? Być może niebieska karta Javiera Hernandeza to doskonały wybór, ale o tym przekonacie się w późniejszej części tego filmu. Jak sami widzicie, po statystykach jest nieźle, choć parę elementów wypadło słabiej, no ale mimo wszystko uważam, że jest to solidny poziom, zarówno w przypadku atrybutów fizycznych i psychicznych, jak i umiejętności piłkarskich. Także jeśli jesteście ciekawi, jak się gra Hernandezem, to zapraszam was teraz serdecznie do właściwej recenzji. Więc czego możecie oczekiwać od Meksykanina? Na pewno doskonałego tempa, jest bardzo szybki, może nie tak szybki jak Aubameyang, ale jestem przekonany, że taka szybkość wam spokojnie wystarczy, bo wychodzenie nim sam na sam to żaden problem. Radzi sobie z większością obrońców i generalnie jest to piłkarz przeznaczony zdecydowanie do gry na tempo. 99 wykończenia w statystykach nie kłamie, naprawdę jest takie dobre, wpada praktycznie wszystko, co ma wpaść, więc jest to sprawdzony finisher w polu karnym. W porównaniu do Informa o overallu 81, którego wcześniej testowałem, wykończenie jest znacznie lepsze, podobnie zresztą wypada siła strzału. Jest teraz dużo mocniejsza w przypadku karty Team of the Season. Nie jest to oczywiście taka siła strzału, jaką posiada na przykład Zlatan Ibrahimowicz, ale przynajmniej bramkarze nie łapią regularnie jego strzałów. Mały upgrade zaliczyły też strzały z dystansu oraz uderzenia finezyjne. Są celne, precyzyjne i w zasadzie możecie nim strzelać z dystansu na siłę albo finezją. Obie te formy spisują się świetnie. Zaskakująco Hernandez potrafił się przepychać i było to dla mnie naprawdę dziwne, bo jego siła wypada cienko w statystykach, a potrafił napsuć krwi nawet dosyć silnym obrońcom, choć zaznaczam, że on nie jest silny. Jego siła to przyzwoity poziom i przepycha się od czasu do czasu, ale mi się to podoba, zwłaszcza że poprzednia jego karta, którą testowałem, była dosyć krucha fizycznie. Jego dribbling i zwinność to czysta perfekcja, obraca się błyskawicznie, a mijanie rywali przebiega bardzo płynnie. Generalnie z samą zmianą kierunku można nim okiwać mnóstwo defensorów. Kontrola piłki to też wysoka półka, rzadko kiedy mu piłka odskoczy po podaniu. Kolejna sprawa do omówienia to równowaga. Nie jest doskonała, choć oceniona na 95, ale czasami się wywraca, co prawda nie zdarza się to regularnie. W każdym razie to i tak progres, bo z tego co pamiętam, jego inform był pod tym względem naprawdę słaby. Nieco lepiej spisały się też jego główki i skoczność. Nie jest zbyt wysoki, więc nie liczcie na to, że będzie regularnie wywalczał piłki głową, ale czasami mu się to udaje, a jak już dosięgnie piłki, to jest duża szansa na bramkę, bo główki ma bardzo precyzyjne. Wytrzymałość tego piłkarza jest solidna, więc nie musicie się martwić o ewentualne braki kondycyjne, no i warto też ustawić mu wytyczne wbiegaj za plecy obrońców, bo średnia pracowitość w ataku i niska w obronie nie jest aż tak dobra jak chociażby wysoka w ataku i średnia w obronie. Ostatnia z zalet to raczej miły bonus niż coś, na co normalnie byście zwrócili uwagę i chodzi mi tutaj o rzuty karne. Są niezłe i możecie je nim wykonywać. Niby taki drobiazg, ale zawsze lepiej wiedzieć takie rzeczy. Wad nie ma na szczęście zbyt wiele, poza trzema gwiazdkami sztuczek i trzema gwiazdkami słabszej nogi. Jedyna rzecz, która mogłaby być nieco lepsza, to agresja, bo czasami przydałoby się nieco więcej zaangażowania w przypadku walki fizycznej, Ale nie ma co narzekać, myślę, że te minusy są do zaakceptowania, chyba że szukacie gracza z czterema gwiazdkami sztuczek. Na PC zapłacicie za niego około 170 tysięcy, na PS4 oraz na Xbox One mniej więcej 150 tysięcy, a w najlepszej sytuacji są posiadacze PS3 oraz Xboxa 360, bo tutaj jest najtaniej i mówię o kwocie 80 tysięcy. Podsumowując, Team of the Season Javier Hernandez to bardzo miłe zaskoczenie, jest to dużo lepsza karta od jego informów, głównie dlatego, że jest silniejszy, szybszy, ma jeszcze bardziej zabójcze strzały, lepszą siłę strzału i nie wywraca się aż tak często. Dlatego nie inwestowałbym w jego karty w formie, tylko dołożył właśnie do tej wersji, bo jest to definitywna karta Hernandeza. Czy warto go zatem kupić? Zdecydowanie tak. Świetny napastnik, dał mi naprawdę sporo frajdy i jest to moja osobista rekomendacja. Także z mojej strony to wszystko i dziękuję Wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się Wam podoba, to zostawcie łapkę w górze albo napiszcie komentarz pod tym filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!